Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Nano Party. Dokładnie tak. <clears throat> Generalnie nie wiem, czy tęskniliście, czy nie, ale dzisiaj nagrywam odcinek sam solo tutaj, bo dawno w sumie takich solo odcinków nie było, także sobie sam tutaj nagram. <clears throat> O, na widza nawet trafiłem, na amerykańskim Mineplexie, co ja tu robię? A, spadłem. No, ktoś też spadł, także spoko. <laughs> Dobra, no powiem tak, że no niezbyt genialny, fajny start, ale to trudno się mówi. O, kogoś wyrzuciłem. Świetnie, tej gry za bardzo nie lubię, ale to nic, ale to nic, kogoś ubiłem, to się liczy. <laughs> Bang! Dobra. Trzymaj sianko. Jaka naparzana. Ile tu typa? Ile tu typa? Spadam, nie spadam, żyję. <laughs> O, jak oberwał shootera. Dobra, tam coś podeślę, może ktoś akurat skoczy i oberwie. Woo! <laughs> O nie. Dawaj, jest! Wysnajpiony. Perfekcyjnie. Tam ktoś biegnie, to sobie strzelę tam po prostu, może trafię. Pęk. O, ej, no w twarz dostał jak na moje. No i od TNT zginąłem. Trudno. <laughs> Come on, zmiana minigry. Chcę coś fajniejszego. Pęk. Sami się zabiliście? Wow. Hehe. Piękny dźwięk. Dobrze. Dawaj, no, no, come on, come on, come on, czemu jeszcze żyję? Come on, co się dzieje? Co się dzieje? Halo? <laughs> Właśnie. <laughs> Ja się dziwiłem. <laughs> A ty co tu kampisz? Camperinho? Camperinho bastardo? Ho, ho, in the face. <laughs> Pierwsze miejsce, nice. No to tego się nie spodziewałem, tak wam <laughs> powiem szczerze. <laughs> O nie, jakich porobiłem, a myślałem, że jestem gdzieś daleko w tyle, naprawdę, nie patrzyłem w ogóle na wyniki. Bo to jest tak, że wiecie, że jak popatrzycie czasami na wyniki, jak wam idzie, to nagle jest taki prank, że wam nie idzie. Z pierwszego miejsca nagle się spada na miliardowe. A to w lewo się... Nie, co? Co? Nie, co ty robisz? A, ona biega bokiem. Co za szlora. Dawaj. <clears throat> Dawaj. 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 No. Dobra, to dobre. Nie, to złe, to złe. Nie, ty come on. <laughs> Trzeba wcześniej, wiecie, odbijać. Bo to trochę ma opóźnienie tutaj to skręcanie. Generalnie. O! Dobrze, idzie okej, idzie okej. Dobra, daję trochę na luz z tym skręcaniem i idzie troszeczkę lepiej, przyznam szczerze. Dawaj, owco! Terrorystko ty. Dawaj. Dawaj, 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 dobrze, dobrze, doganiam kolegów. Dobrze, dobrze. Bardzo fajnie, nie, weź to zahacz, świetnie. Dawaj, come on. Come on, nie mogę być na ostatnim miejscu. Przedostatnie jeszcze okej, ale nie ostatnie. Nie wyprzedzaj mnie. Jest, booster, dobrze. <laughs> Come on. Idzie bardzo fajnie, idzie bardzo fajnie, wbrew temu, co się działo wcześniej. Trochę ogarnąłem system. To jest najlepsze, co się może wydarzyć. O nie, tyle boosterów omijam. No trudno. Ale lecę prosto. Dawaj, zahacza ten booster lekko. <gasps> Czemu tak zwolniłem? <gasps> O, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 jeszcze dam radę coś ugrać. Dobra, czwarte miejsce. <laughs> Mogło być gorzej zdecydowanie, patrząc na to, jak się długo tutaj ogarniałem, <laughs> jak sterować. Ale spoko. Spoko, nigdy wcześniej nie patrzyłem na to, że to mi się po jakimś czasie ta owca wykręca, bo jakoś to było płynniej, ale teraz naprawdę opóźnienie jest ekstra duże, także myślę, że czwarte miejsce to tak jak wygrana w sumie. <laughs> Patrząc po tych opóźnieniach, o, ty jeszcze jedziesz, ty to dopiero musiałeś mieć pecha w życiu. <laughs> Dropper, dropper, dropper. O nie, pod C mam przybliżenie, najgorzej. <clears throat> Damy radę. Pimp. No. Czemu taki lag był? Halo, widzieliście? 7,3 sekundy razem z kolesiem, który był przede mną. Ale i tak go zaliczyło niby na czasie pierwszego, ale ja pierwszy spadłem, widzieliście, nie? Spadłem i dopiero ten typek. Także myślę, że jest dobrze. <clears throat> Co to jest? Gwen Anti-Cheat Bulletin over the last week. 6616 kont zostało wykrytych jako cheaterów. <laughs> 6000 cheaterów na premium serwerze. No naprawdę, kurde. To nieźle, to nieźle. Tak, Minecraft dalej żyje. Skoro tyle jest cheaterów, to ile tutaj musi być nie cheaterów na tym serwerze? Pewnie z 3000. <laughs> Wszyscy na haksach. Haks MC.
<laughs> Swoją drogą, słuchajcie, jak sobie tutaj latam, jest nowa edycja na Brodatych, 1.14 Easy, gdzie tak możecie sobie na lajcie pograć bez PvP, sobie pobudować i takie tam inne. Także jest 1.14 na Brodatych, oficjalnie już mogę powiedzieć. Jeszcze tam troszeczkę... <gasps> Cheatery! No masakra, widzieliście ich? Co za pały? Pały, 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 pały cheaterskie. Goddammit, człowiek na legalu sobie wbija. A ty probi. O, ho, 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 ale was porobię. I mnie jeszcze cofnęło, a cztera nie cofnęło. Goddammit. Ach. Oszukane, bym wygrał, nie? <laughs> No dobra, to hardcore parkour w takim razie. Może tutaj pokonam cheaterów. <laughs> Let's do this shit. Dawaj, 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 dawaj. Pam, pam. Git. Nie podoba mi się to, że niektórzy mieli lepiej ze startu, bo mieli lepszą pozycję, a nie mogą podejść, jak widzicie. Kurde, czemu ja muszę czasami za ludźmi ganiać? Po prostu widzę, że gościowi wychodzi i biegnę za nim, a nagle jest trollolololo. I mu nie idzie. Dobra. Hackpoint. A skubaniec sobie skrócił. A ja wolałem bezpieczniejsze wyjście. Gdyż dzięki temu jestem przy checkpoincie, a nie jestem od nowa tam w tamtym etapie. Słyszeliście moją spację, naprawdę słyszeliście, ja ją wcisnąłem. A tu le prank. Goddammit, najgorzej. Dobra, teraz to faktycznie było za późno. Teraz już przyznaję rację tej spacji. Goddammit. O, jest dobra. <laughs> Wcisnąłem trochę wcześniej, jak chciałem. Pyk, pyk. Haha, i co? Cheater. Goddammit. Zgini w ogniach piekielnych. Widzieliście, on był w wodzie. Ten sam typ był w wodzie, teraz jest tak... No kurde. Ty lamusie wstrętny. A i tak cię porobię. Jestem najlepszy. Yo. <laughs> Prawda, mam drugie miejsce, bo to tutaj cheaterzy latają, ale tamtego cheatucha pokonałem. Także git. <laughs> Git. Cheatuch porobiony. Nawet na cheatach go jadę w parkurze. <laughs> Pyk. Zombies, zombies, zombies. Okej, to ja tu postoję, poczekam, będzie fajnie, na pewno, ja to wiem. <laughs> Kurde, tam... Ej, patrzcie na tabie, ci duchy są w skinach Steve'ów. O, i wszystko jasne. I wszystko stało się jasne. God damn, zaraz mi tu zobaczycie, jak tylko te Steve'ki umrą, to będą tutaj mi na flyu lecieli do mnie, nie? Ja wam mówię, 100%. 100% legit info. <laughs> Najgorzej. Ha. Ha, ha. Ha, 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 ha. No dawaj jeszcze. Dawaj, pokaż. Pokaż. Pokaż skilla. Pokaż skilla. <laughs> O nie, panie rezygnuje, nie podaje się, dobrze. <laughs> A lag. Czy cheat? O lag. Wiedziałem, że ktoś przyjdzie, słuchajcie, ale się pośmiałem z typa, nie? Chociaż. <laughs> O nie, beka, beka. Dobra. <laughs> Przecież mam co robić, a nie stać w miejscu. Goddammit, tak tego nie lubię w minigrach, które nagrywam i się stoi w miejscu, to jest najgorzej. Albo na przykład, wiecie, hide and seek, no fajnie, bo idzie fajnie się poukrywać, coś pokminić, co nie, ale kurde, ale jak się tak stoi cały czas. <gasps> Cheater, cheater, cheater alert. Mówiłem, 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 że Steve to cheatery. Ty, Steve Q. Który to? Report. Mary K. E. K. E. Fly. Nabul to fine. Mary K. E. Albo Mary wpisałem. O. Hacking i tego drugiego też. Cynizle. Cynizle. Też lata, widzicie? To tam jest koło mojej kamerki akurat. Pa, pa, pa lamusa. Pa, pa lamusa. Steve'ka. Dwa Steve'ki latają. O. Kurde. A cię dojadę. A to bot teraz koło mnie lata, dobra. <laughs> Kurde. Steve'ki. Zarąbane. A cię dojadę, cię dojadę. Jeden fałszywy twój ruch, kurde. Jest, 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 ubiłem. <laughs> <laughs> I Pikachu też go wyśmiał. <laughs> O nie, to za lama straszna typek, ja pierdzielę. <laughs> Cheatera dojechałem. Ej, typie, ty. Halo. <laughs> Beka, dobra. Niech się tam jadą. Ja sobie lecę. I tak wygramy, bo mam w ekipie tych Steve'ówków. Steve'ówków mam. O, no może jednak niekoniecznie. Kurde. Halo, gdzie są admini? Gdzie są admini tego śmiesznego serwera? God damn it. Ale citucha pojechałem, że go pół serwera wyśmiał, nie? Normalnie. <laughs> Beka. Beka. Idę. Idę, coś spróbuję, bo kurde, ten lamus latający to masakra. <clears throat> Steve'ek. Kurde, kupują sobie Steve Konta. A nie, to oboje są w tamtym teamie. Kurde. <clears throat> Ha, dojechałem go znowu. Dobra. Jechać tę ścianę szybko trzeba. Spadaj, lamusie. Lamusie wstrętny. No dobra, próbuj mnie trafić. Powodzenia. Jesteś nubem, nawet cheatować nie potrafisz. Nie potrafisz, nie potrafić. <laughs> W sumie w jego języku to by było okej. <clears throat> Nie próbuję ciągle dojechać, co za lamus. Co za lamus po prostu. No i ktoś inny mnie wie. <laughs> Jak można lecieć na haksach i kurde nawet nie potrafić cokolwiek zrobić? To już trzeba być kurde... <laughs> Już wiem, dlaczego typ na haksach gra. Skoro w Minecrafta nie potrafi grać, nie? Znowu pocisnąłem. Nie, ja wychodzę, ja wychodzę. Nie, nie będę grał, nie będę grał z cheaterami, halo. To jest bez sensu. A grunt, że ich dojechałem. Bardzo mnie to cieszy. Pociśnięci, kurde. <clears throat> Proszę bardzo, widzicie? Skill wygrywa z haksami. <laughs> Nawet na flyu pocisnąłem, nie? No i nice, no i nice. No to ten, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeśli wam się podobał, stawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie i widzimy się jutro w kolejnym odcinku na tym kanale. Wbijcie też na główny kanał, bo ostatnio ekipą wróciliśmy na głównym kanale i są naprawdę fajne giery powróciły, także polecam sprawdzić kanał, to po prostu vertez, tak. W opisie będziecie mieli ten kanał, także wbijajcie, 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 bo jest naprawdę beka. No, także tyle ode mnie. Na razie i cześć. Hej, hej!